Jak w jeden dzień pokonać dwa szczyty naraz, wersja hardcore. Pierwszym celem był Giewon, 1897 metrów do zdobycia. Na pewno nie bierz ze sobą osoby, które nie są przygotowane, szczególnie mentalnie jak w moim przypadku mój brat, bo zamiast za heroiczne próby wsparcia i częste przerwy otrzymasz koncert narodzenia i desperackie poganie o powrót do domu. Bliżej szczytu trzeba pokonać kawałek z łańcuchami, czasami jest ślisko, ale poziom ciężkości oceniam jako 5 na 10, zdecydowanie mniej wygodnie się schodzi. Oczywiście po wejściu na szczyt ujrzysz pełnego radości i wdzięczności towarzysza, to uczucie znika jak ręką odjął, gdy się dowie, że to jeszcze blisko nie koniec. Groźby, przekleństwa i wyrzuty będą ci towarzyszyć jeszcze przez połowę drogi, aż nastąpi etap akceptacji losu. Z giewontu nie wracamy tą samą trasą, kierujemy się w stronę Kopy Konradskiej. Ten odcinek był wyzwaniem nawet dla mnie. Dalej zmierzaliśmy w stronę Kasprowego Wierzchu, podziwiając malownicze krajobrazy. Jeszcze na początku miałam siłę, ekscytację i euforię, ale im bliżej szczytu, tym bardziej zmęczenie dawało o sobie znać. Było coraz zimniej, zaczynało się ściemniać, więc zdecydowaliśmy zjechać kolejką na dół, zamiast pokonywać kolejne 3 godziny marszu. Koszt tej decyzji 230 zł za dwie osoby. Tego dnia zrobiliśmy 28 km w samych górach. Nie było łatwo, ale daliśmy radę. A ty powtórzyłbyś taką trasę?